Bo wśród nas i członkowie klubu parlamentarnego, my też w większości, i członkowie rządu, wicemarszałkini Senatu Magdalena Biejat, przewodnicząca klubu parlamentarnego Anna Żukowska. Dzisiaj jest dobry dzień o tym, żeby porozmawiać, jakie są postulaty Lewicy w rządzie. Przez ostatnie wiele miesięcy podczas kampanii prezydenckiej Lewica przedstawiała swój program, a Magdalena Biejat jako kandydatka Lewicy na prezydenta prezentowała, jak powinniśmy pracę w rządzie przyspieszyć i jak powinniśmy prace parlamentarne połączyć, żeby odnosić wspólne sukcesy. Dzisiaj, w przeddzień głosowania wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska w Sejmie, jest najlepszy czas, żebyśmy o tych rzeczach powiedzieli, które już za nami, ale też przedstawili priorytety, które chcielibyśmy, żeby stały się udziałem i parlamentu, i rządu w najbliższych tygodniach i miesiącach. W dniu jutrzejszym to głosowanie ma ważny charakter, bo potwierdzimy z jednej strony większość parlamentarną dla rządu, który rządzi dopiero od 18 miesięcy, a przed nami jeszcze 2,5 roku, ale jednocześnie przedstawione zostaną priorytety, które dotyczą odpowiedzialności za państwo w wielu obszarach. Lewicowe DNA nie zmieniło się przez te 18 miesięcy rządów, nie zmieniło się od wyborów parlamentarnych i dalej dotyczy fundamentalnych i kluczowych spraw dotyczących odpowiedzialności za obszary, które i w rządzie reprezentujemy, ale które też ustawami przez ostatnie tygodnie, miesiące i już półtora roku rządów zgłaszaliśmy. Ten jutrzejszy dzień jest ważny dla naszego środowiska, bo wspólnie podjęliśmy decyzję, że Lewica będzie głosowała za wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska, będzie głosowała za dalszym kontynuowaniem jego prac, a przede wszystkim chcemy mocno i wyraźnie powiedzieć, że chcemy, żeby rząd miał dalej parlamentarny mandat do tego, żeby sprawnie, szybko wprowadzać ustawy. Dlatego spotykamy się dzisiaj. Spotykamy się z konkretnym planem, który chcemy przedstawić. Spotykamy się z konkretnymi ustawami, które chcemy złożyć po to, żeby przyspieszyć, wzmocnić, a przede wszystkim zaprezentować, że Lewica od swoich postulatów programowych nie odejdzie i bez względu, jak będzie wyglądała większość rządowa, jak będzie wyglądał rząd po rekonstrukcji, to są takie sprawy w lewicowym DNA, programowym DNA, które są dla nas priorytetami, które stanowią o odpowiedzialności za państwo. Pierwsza głos w sprawach ustaw zabierze ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dziś jest wyjątkowy i ważny dzień. W przededniu głosowania wotum zaufania dla rządu, którego częścią jest Lewica, to jest najlepszy moment, żeby przypomnieć, po co Lewica w rządzie jest. Dlaczego do rządu weszliśmy, dlaczego w nim jesteśmy, dlaczego pracujemy nad konkretnymi projektami ustaw i dlaczego chcemy, żeby jak najszybciej znalazły się tutaj, w parlamencie i mogły zostać przez parlament uchwalane.
Jednym z powodów, jednym z celów, dla których Lewica weszła do rządu, jest walka o pracowników, o miliony ciężko pracujących Polek i Polaków, którzy każdego dnia dokładają swoją cegiełkę do budowania wspólnego dobrobytu, do budowania silnej gospodarki, do budowania silnego społeczeństwa. Weszliśmy do rządu także dlatego, żeby docenić tę właśnie pracę Polek i Polaków. Uważamy, że każda praca zasługuje na docenienie, bez względu na to, jaka jest forma zatrudnienia, bez względu na to, w oparciu o jaką umowę ta praca jest świadczona. Tak, weszliśmy do rządu, żeby walczyć z uśmieciowieniem polskiego rynku pracy i robimy to skutecznie. Ale weszliśmy do rządu także dlatego, żeby niejako zadośćuczynić tym pracownikom, którzy przez lata byli na rynku pracy dyskryminowani. I właśnie dlatego jednym z priorytetowych projektów, nad którymi Lewica pracuje w rządzie i chce pracować tutaj w parlamencie, jest projekt ustawy dotyczący stażu pracy. Projekt ustawy, który pozwoli wliczać okresy przepracowane w oparciu o umowę zlecenie lub na własnej działalności gospodarczej do czasu, do stażu pracy. Staż pracy to nie jest tylko staż, to nie tylko statystyki, to nie tylko cyferki. Staż pracy to wymiar urlopu. Staż pracy to szansa na nagrodę jubileuszową. Staż pracy to często w wielu miejscach pracy możliwość awansu na określone stanowiska. Staż pracy to szansa na dodatki właśnie stażowe. Ale staż pracy, docenienie pracy przepracowanej, czy to na jednoosobowej działalności gospodarczej, czy w oparciu o umowę zlecenie, to także kwestia godności. Bo dziś jest tak, że jeżeli ktoś ciężko pracuje, prowadząc własną działalność gospodarczą i po 5 czy 10 latach prowadzenia tej działalności, ciężko pracując, zdecyduje się na zatrudnienie w oparciu o umowę o pracę, to jest przez państwo i przez swojego pracodawcę traktowany tak, jakby nigdy wcześniej nie pracował. Jakby po raz pierwszy w życiu wszedł na rynek pracy i był na tym rynku pracy nowicjuszem. To nieuczciwe, to niesprawiedliwe, to krzywdzące dla takiej osoby. Podobnie jest z osobami, które latami przepracowały, czasami nie z własnego wyboru, na umowach zlecenie. One także, kiedy podejmują pierwszy raz zatrudnienie w oparciu o umowę o pracę, są traktowane jak nowicjusze na rynku pracy. To absurd i my z tym absurdem chcemy skończyć. Chcemy skończyć z nim jako Ministerstwo Pracy, chcemy skończyć z nim jako rząd, ale także chcemy z nim skończyć jako Lewica parlamentarna. Zależy nam na tym, żeby ten projekt ustawy, dokładnie ten projekt ustawy, stał się jak najszybciej obowiązującym prawem i będziemy robić wszystko, żeby jak najszybciej tak właśnie się stało. To jeden z naszych głównych zobowiązań i priorytetów na nadchodzące tygodnie i miesiące. Dziękuję.
Proszę Państwa, w lewicowym DNA są także prawa człowieka, w tym prawa społeczności LGBT. Trwa miesiąc dumy. Bardzo ważny miesiąc dla społeczności LGBT. Rozpoczęły się też marsze. W ostatnią sobotę widzieliśmy się wspólnie w Gdańsku i maszerowaliśmy ulicami Gdańska, a już w ten weekend spotkamy się wspólnie na ulicach Warszawy. Prawa człowieka są w lewicowym DNA, ale były także naszą obietnicą w czasie kampanii wyborczej w roku 23. W 23 roku, kiedy szliśmy do wyborów parlamentarnych, większość partii w koalicji 15 października składała obietnicę zmiany prawa. Zmiany prawa, na którą wciąż czeka społeczność LGBT. Przypomnę Państwu, że kolejny już wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, a tych wyroków są już trzy, Przybyszewska, Formela, Szypuła, obligują Polskę do wprowadzenia regulacji i uregulowania nieformalnych związków, związków partnerskich, czy to par hetero, czy to par jednopłciowych. Przez wiele miesięcy walczyłam o to, żeby projekt rządowy znalazł się w wpisie do wykazu i ten projekt był konsultowany, był także procedowany na Stałym Komitecie Rady Ministrów i jest na tym ostatnim etapie przed posiedzeniem rządu. Mam nadzieję, że projekt ten z posiedzenia rządu, projekt rządowy zostanie wysłany do Sejmu. Ale żeby spełnić obietnicę Lewicy, obietnicę koalicji 15 października, składamy także w Sejmie poselski projekt ustawy o związkach partnerskich i projekt ustawy wprowadzającej. To jest ta główna zmiana, na którą czekają pary hetero żyjące od wielu lat w związkach nieformalnych, ale także pary jednopłciowe, które dzisiaj nie mają żadnej możliwości uregulowania prawnego. To jest ustawa o szczęściu, to jest ustawa o miłości, ale to jest przede wszystkim, proszę Państwa, ustawa o bezpieczeństwie. To jest ustawa, która gwarantuje, że dwie dorosłe osoby mogą zawrzeć, zarejestrować, sformalizować swój związek partnerski w Urzędzie Stanu Cywilnego. Jest możliwość zmiany nazwiska, prawo do dziedziczenia, wspólne rozliczanie po zawartej umowie u notariusza. Wszystkie te kwestie, o których mówią wyroki Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, są tutaj uregulowane. I przypomnę Państwu, że Lewica od zawsze mówiła, że prezydent Andrzej Duda nie powinien być dla nas przeszkodą. My jesteśmy to zobowiązanie, które składaliśmy wiele miesięcy temu, winni społeczności LGBT. Ta ustawa musi być jak najszybciej procedowana. Będziemy pewnie rozmawiać o ustawie o równości małżeńskiej, kiedy jesienią tego roku pojawi się wyrok, który będzie tego dotyczył, ale dziś najbardziej zależy nam na tym, żeby i projekt rządowy, i projekt poselski spotkały się tutaj w parlamencie, tutaj w Sejmie, żeby były wspólnie procedowane i żeby były wspólnie głosowane. Bardzo liczę na marszałka Szymona Hołownię, który mówił, że ten projekt popiera, że na ten projekt czeka, że jak najszybciej przystąpimy do procedowania tego projektu. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jednym z powodów, dla których Lewica weszła do parlamentów, było zwiększenie dostępności mieszkań. Zwiększenie dostępności mieszkań, które czynią z tego dobra nie nieosiągalne marzenie, ale rzecz, która w bliskiej perspektywie, bliżej określonej, może być zrealizowana. To jest możliwe. Lewica przyszła do rządu z konkretnymi pomysłami, z kompleksową polityką mieszkaniową i zrealizowania tego marzenia milionów Polek, Polaków nie wymaga dzisiaj nowych pomysłów. Wymaga konsekwencji i przyspieszenia także w obszarze prac nad projektami, które przygotował Klub Parlamentarny Lewicy. Mam przed sobą trzy ustawy, które zostały złożone jeszcze w lutym tego roku do Laski Marszałkowskiej. Liczymy na to, że praca nad nimi zostanie przyspieszona. Zakładają one między innymi skokowe zwiększenie finansowania budownictwa społecznego, zarówno tego komunalnego, jak i simowsko-TBS-owskiego, zwiększenie finansowania na budowę mieszkań spółdzielczych, wprowadzają organizacyjne formy usprawnienia w ogóle przeprowadzania wszelkich inwestycji, ale też pochyliliśmy się, głośno było o tym w trakcie kampanii prezydenckiej, nad problemem uszczuplania zasobu komunalnego. Lewica chce wstrzymania prywatyzacji mieszkań komunalnych, tak żeby nowe inwestycje dawały nam wartość dodaną, żeby tych mieszkań po prostu było więcej, a nie żeby w tym samym czasie za bezcen te mieszkania były sprzedawane i to sprzedawane często osobom, które potem przekazują te mieszkania różnej maści cwaniakom. A więc mamy gotowe projekty ustaw. Niezbędna jest tu ścisła współpraca i na poziomie organizacji prac parlamentarnych, i na poziomie rządu, aby uruchamiać środki w kwocie jeszcze 2 miliardów. W tym roku możemy tych środków na tanie mieszkania uruchomić i o to apelujemy i będziemy bardzo mocno zabiegali, żeby to było realizowane.
Wotum zaufania dla naszego rządu będzie głosowane jutro. Nie wyobrażam sobie zagłosowania w inny sposób niż za, gdyż jesteśmy częścią tego rządu. Polki i Polacy oczekują od nas jednak, żeby rząd pracował lepiej. Jako klub parlamentarny chcemy w tym pomóc. Chcemy pokazać, że projekty są, że została wykonana nad nimi bardzo głęboka praca merytoryczna, że zostały one skonsultowane w poprzek, wszerz, społecznie, w ramach rządu i że muszą trafić do Sejmu.
Ponieważ takie, a nie inne były decyzje pana premiera co do tych ustaw, jeżeli chodzi o projekty rządowe, trafią one, tak jak mówiły moje koleżanki, kolega, za pośrednictwem naszego klubu parlamentarnego jako projekty poselskie. Co nie przekreśla oczywiście szansy na to, że te projekty rządowe również zostaną skierowane do Sejmu i się spotkają i bardzo dobrze, mam nadzieję, że te prace dzięki temu przyspieszą. Alternatywą dla naszego rządu jest tylko rząd z udziałem PiS-u i Konfederacji. Myślę, że jestem pewna, że absolutnie nie tego oczekują wyborcy i wyborczynie Lewicy. Mamy oczywiście szereg uwag do tego, żeby ten rząd mógł funkcjonować lepiej. Wszyscy to wiemy. Ale to jest tama przeciwko temu, żeby rzeczy, które mogą pójść szybciej, tak jak na przykład ochrona praw pracowniczych, żeby nie były przez inny rząd cofane. Bo rząd z udziałem Konfederacji na pewno nie będzie stał na straży praw pracowniczych, na pewno nie będzie stał na straży usług publicznych, dobrej jakości dostępnych usług publicznych. To są po prostu zupełnie sprzeczne z naszymi wartości, a wartością dla nas właśnie bycia, funkcjonowania w rządzie jest możliwość przygotowywania tych projektów ustaw w sposób naprawdę bardzo głęboko merytoryczny. To są akty prawne zmieniające bardzo wiele innych ustaw i dlatego cieszę się, że one zostaną skierowane do Sejmu już teraz, co daje szansę na szybkie ich procedowanie, o co apeluję do pana marszałka Szymona Hołowni, żeby również pochylił się nad tym i nie patrzył na to, kto składa dany projekt, tylko na to, jak pilny on jest, a każdy z tych projektów naprawdę już ma ten czas, że powinien być głosowany jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, po tych wyborach jest jasne, że zarówno wyborcy, jak i sami przedstawiciele koalicji rządzącej oczekują, że sprawy pójdą szybciej. Mówi o tym marszałek Hołownia, mówi o tym Polska 2050, mówiłam o tym ja. Dzisiaj składamy projekty jako projekty poselskie, projekty, które wyszły z pod ręki ministrów i wiceministrów Lewicy. Projekty, które na różnych etapach utknęły na swojej drodze pomiędzy ministerstwami a parlamentem. I ponieważ tak, czas przyspieszyć, ponieważ tak, czas temu rządowi pomóc, ponieważ tak, bardzo poważnie traktujemy swoje zobowiązania i umowę koalicyjną. I przypominamy, że zarówno związki partnerskie, jak i poszanowanie dla ludzi pracy, jak i zakończenie kryzysu mieszkaniowego i zwiększenie dostępności mieszkań są naszym wspólnym zobowiązaniem całej koalicji. I ponieważ tak, uważamy, że te projekty powinny wreszcie ujrzeć światło dzienne i trafić jak najszybciej na biurko prezydenta, składamy je dzisiaj jako projekty poselskie. I tutaj mój wielki apel do pana marszałka Hołowni. Sam pan mówił, panie marszałku, że koniec ze słowami, czas na czyny. Sam pan mówił, że trzeba przyspieszenia. Bardzo proszę, dajemy tutaj panu marszałkowi konkretne narzędzia, konkretne projekty ustaw. Możemy je szybko przeprocedować przez Sejm, Apeluję jako marszałkini Senatu, żeby jak najszybciej trafiły do Izby Wyższej. Przestańmy szukać wymówek, zacznijmy działać. Lewica jest gotowa, jak zawsze. Dziękuję bardzo.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.